Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как в часы затмения, и как в часы затмения, ждем света и земные видим сны.
Republika Mołdawii. Małe państwo położone na wschodniej rubieży Europy, graniczące z Unią Europejską i Ukrainą. Niepodległość ogłosiło ono w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, odłączając się od walącego się po puczu Janajewa Związku Radzieckiego. Co do jej istnienia nie ma wątpliwości. Spełnia ona bowiem kryteria konwencji z Montevideo, posiadając stałą ludność, określone terytorium, rząd sprawujący efektywną władzę, jak i zdolność do nawiązywania stosunków z innymi państwami. Wątpliwości nie ma też co do tego, że dziś Mołdawia to najbiedniejsze państwo Europy, nękane ponadto przez postępujący kryzys demograficzny, ale i także tożsamościowy. Jednocześnie jest ona wraz z Ukrainą kandydatem na kolejnego członka Unii Europejskiej, stojąc w obliczu historycznej szansy na odwrócenie swego losu. Mołdawię, łącznie z jej językiem, który jest dialektem języka rumuńskiego, wiele łączy właśnie z Rumunią. W latach dziewięćdziesiątych ułamek społeczeństwa wyrażał chęć połączenia się z poniekąd historyczną macierzą, gdy dziś jest to już ponad czterdzieści procent. Część obywateli Mołdawii może otrzymać także paszport unijny, rumuński, jeżeli udowodnią oni, że ich przodek przed tysiąc dziewięćset czterdziestym rokiem był obywatelem Rumunii. Dla Mołdawii nie była łaskawa również matka natura. Ziemia nie jest tu wyjątkowo żyzna, ale nadaje się świetnie pod przemysł winiarski, a sam kraj nie ma dostępu ani do morza, ani do surowców strategicznych, węglowodorów. Energetycznie jest ona zatem zależna, jak dotąd, głównie od Federacji Rosyjskiej, swego kluczowego adwersarza. Nie jest łatwo być dziś Mołdawią. Wszystko to po części przełożyło się także na wydarzenia z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, a dokładniej ponad półroczną wojnę o Naddniestrze. Wojny, która pochłonęła łącznie około siedemset ofiar i która rozstrzygnęła się po opowiedzeniu się po stronie nowo powstającego parapaństwa przez Federację Rosyjską, obecną tutaj zresztą do dzisiaj. Tak zrodziła się Naddniestrzańska Republika Mołdawska, twór państwopodobny ze stolicą w Tyraspolu, nieuznawany nawet przez Rosję i rządzony oraz ręcznie sterowany przez gagauskiego oligarchę. To właśnie tam zabiorę was dzisiaj.
W ten jakże wieczny dzień witam Was, tak jak obiecałem, w Naddniestrzańskiej Republice Mołdawii, czyli nazywając kolokwialnie i w skrócie Naddniestrzu, nieuznawanym państwie, które znajduje się na terytorium dzisiejszej Republiki Mołdawii, tej właściwej, tej będącej kandydatem na członka Unii Europejskiej. Miejsce to jest wyjątkowe i to z wielu powodów, tak jak wspomniałem, wymyka się ono spod konwencji w Montevideo, chociażby w tym aspekcie, że z jednej strony nie jest zdolne do utrzymywania relacji międzynarodowych przez to, że nie jest uznawane przez nikogo, a to chyba że uznamy, że uznanie przez parapaństwa, którymi są Abchazja i Osetia Południowa, znajdujące się na terytorium Gruzji, które powszechnie, jak wiemy, są pod okupacją rosyjską, chyba że właśnie uznamy ich uznanie, ponieważ one oficjalnie traktują Naddniestrze jako państwo, za coś, co jest wiążące. No jednak trudno powiedzieć, że państwo nieuznawane, uznające kolejne państwo nieuznawane, byłoby podstawą do stwierdzenia, że kryterium zdolności do prowadzenia relacji międzynarodowych zachodzi w przypadku Naddniestrza. Naddniestrze jest też wyjątkowe, ponieważ jest to w ogóle jedyne miejsce, gdzie znajduje się ambasada Osetii Południowej i Abchazji, ponownie dwóch nieuznawanych państw, na terytorium państwa również nieuznawanego, w tym także przez Rosję, której flagi od siedemnastego roku na terytorium Naddniestrza zrównane są z flagą narodową, a flaga narodowa również jest wyjątkowo ciekawa, ponieważ jest ona ostatnią flagą na świecie, na której znajduje się sierp i młot. Także możecie zastanowić się e, bardzo dogłębnie i domyślić, gdzie tak naprawdę znajdują się źródła tak naprawdę całej państwowości Naddniestrza. Naddniestrze jest też ciekawe, ponieważ mimo tego, że jest to republika prezydencka, w której mamy też normalny parlament, mamy normalne ministerstwa, to władzę faktyczną sprawuje tutaj między innymi Wiktor Guszan, czyli przedsiębiorca, właściciel Szeryfa. Szeryf ma swoje ręce w Naddniestrzu absolutnie na wszystkim. To są między innymi sklepy, największa sieć supermarketów na terenie Naddniestrza, a także chociażby stacje paliw, czy zespół, zespół Szeryf, który zasłynął w Europie tym, że jego zdolności, jeżeli chodzi o pokonywanie dużo, dużo cięższych przeciwników w piłce nożnej, to zdecydowanie przewyższają nie tylko jego rangę i lokalizację. Już wiele osób dzięki temu w ogóle też dowiedziało się, że Naddniestrze jest na mapie w jakimś sensie i że w ogóle istnieje. Szeryf zdecydowanie inwestuje w to, aby bardziej popularne i bardziej rozpoznawalne stało się Naddniestrze jako marka i procentuje to, ponieważ szczególnie w Tyraspolu widać, że czynione są inwestycje, które mają to miasto uatrakcyjnić i jest coraz więcej turystów. Nie dziwi chyba nikogo, że, że wielu z nich jest z Polski, jednak ta część świata no, nie jest ogólnie wśród turystów popularna. Nie wiem, czy wspominałem to wcześniej, ale Mołdawia sama w sobie jest państwem tak mało uczęszczanym przez turystów, że tylko San Marino i Liechtenstein mają mniej turystów. Biorąc pod uwagę rozmiar San Marino, Liechtensteinu, no, trudno jest przebić państwa tak małe, jeżeli chodzi o liczbę odwiedzających je osób. No, tutaj zdecydowanie Republika Mołdawii pokazuje, że jest dosyć problematyczne pozyskanie turystów w miejscu takim jak, jak to państwo.
Wspomniałem, że w siedemnastym roku zrównano flagę rosyjską, Federacji Rosyjskiej z flagą Naddniestrza. I teraz powiedzmy parę słów właśnie o relacji z Rosją. Kiedy w Mołdawii mówimy o ruchu prorumuńskim, gdzie około czterdzieści jeden procent społeczeństwa opowiada się za możliwością połączenia się z Rumunią, no tutaj sytuacja jest z grubsza inna i przeprowadzono między innymi referendum, które miało zbadać, czy Naddniestrzanie chcieliby dołączyć do Unii Europejskiej. Nikogo dziwić nie będzie, że dziewięćdziesiąt pięć procent z nich powiedziało wprost, że nie. Nie jest to absolutnie opcją i nie powinno to dziwić. Tak? Federacja Rosyjska jest tutaj wszechobecna, jej flaga jest na każdym budynku rządowym, jej flaga jest praktycznie w każdym miejscu. A jeżeli chodzi o bohaterów, no to Władimir Władimirowicz Putin jest tutaj bohaterem narodowym. Jest to osoba, która kojarzy się między innymi z ruchem niepodległościowym, jest to osoba, która promuje niepodległość Naddniestrza. I ciężko nam, jako osobom z szeroko pojętego Zachodu, interpretować to i oceniać to w własny sposób. To, co robi tenże polityk, wszyscy wiemy. To nie sposób ponownie powiedzieć coś więcej. Nasz stosunek do niego jest z wielu powodów negatywny, jest to jasne. Tutaj jest on bohaterem. Najzwyczajniej w świecie wypada to po prostu uszanować. Chociaż z perspektywy Polaka mogę powiedzieć, że jest dosyć dziwnym uczuciem nie tylko widzieć flagę Federacji w absolutnie każdym miejscu, ale też chociażby mieć magnesy z cytatami, które odnoszą się, czy mieć, widzieć w sklepach magnesy z cytatami odnoszącymi się do zagłady nuklearnej, tak naprawdę zachwalające ją i mówiące, że czymże byłby świat bez Rosji. No, jest to inna, brutalna rzeczywistość, rzeczywistość, w której Rosja jest tak naprawdę gwarantem bezpieczeństwa i niezależności Naddniestrza i trudno się dziwić, że to właśnie ona jest tutaj popularna. Rosja ma też bardzo ciekawe podejście, jeżeli chodzi o gwarantowanie niezależności państw, które zostały wykreowane z jej pomocą. I przejawia się to między innymi w tym, że Federacja Rosyjska paszportyzuje osoby, które mieszkają na terytorium Naddniestrza. Mogą oni uzyskać paszporty mołdawskie oczywiście, niekoniecznie chcą to robić. Mogą też uzyskać paszporty rosyjskie, z czego korzystają. I tym samym na terytorium Naddniestrza prowadzone są wybory. Jeżeli są wybory prezydenckie w Rosji, tutaj tworzone są komisje i osoby mogą wybierać swojego prezydenta. Wszyscy wiemy, kogo wybiorą. Niemniej jednak no, jest to ciekawe, że na terytorium Republiki Mołdawii, w separatystycznym państwie, mamy do czynienia z sytuacją, gdzie wybiera się prezydenta Federacji Rosyjskiej, która no, nie jest jednolicie związana z, z Naddniestrzem. Niemniej jednak obywatele Rosji mają prawo wybierać prezydenta Rosji. Podobna sytuacja ma miejsce w Gagauzji. Tam również tworzone są obwody wyborcze dla obywateli rosyjskich, osób posiadających paszport rosyjski. To tam sytuacja jest z grubsza inna, ponieważ Gagauzja nigdy nie ogłosiła formalnej secesji z Republiki Mołdawii. Jest to terytorium autonomiczne, też ponownie dosyć słabo powiązane terytorialnie ze swoimi kolejnymi fragmentami. One są od siebie znacznie oddzielone.
Ale mówi się tam w języku rosyjskim. Prowadzona jest kampania gróźb przeciwko Mołdawii, że jeżeli nie da ona dostatecznych praw Gagauzom, dojdzie do, do formalnego odłączenia się tej części od Mołdawii. Tym samym na terytorium bardzo małego państwa, jakim jest Republika Mołdawii, mamy do czynienia z dwoma tworami, co najmniej dwoma tworami separatystycznymi. W przypadku Gagauzji sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ język gagauski jest znacząco podobny do języka tureckiego. I tutaj mamy również inwestycje ze strony Turcji, ze strony chociażby pana Erdogana, który pojawia się po raz drugi, o czym przekonacie się niedługo w tej serii w, w całej Europie, ponieważ Turecka Republika Cypru Północnego również formalnie istnieje i tam wspierana jest stricte przez Turcję, która jest jedynym państwem uznającym tak zwany Cypr Północny jako państwo. Także jak widać, <laughs> sytuacja Mołdawii jest bardzo skomplikowana a, i będzie jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ Rosja ma ogromny interes w tym, aby trzymać w ryzach nie tylko Mołdawię, ale przede wszystkim Naddniestrze. Tutaj na chwilę przejdźmy do tego, dlaczego Rosji i Mołdawii potrzebne jest w pewnym sensie Naddniestrze. Dla Rosjan sytuacja jest jasna. Naddniestrze pozwala wywierać im wpływ na terytorium, które było częścią Związku Radzieckiego. Pozwala wywierać im także wpływ na Mołdawię, ponieważ Mołdawia zdaje sobie sprawę, będąc małym państwem z bardzo słabą armią, jeżeli w ogóle można nazwać ją armią, z tego, że na terytorium Naddniestrza przybywa na chwilę obecną około półtora tysiąca rosyjskich żołnierzy z czternastej Armii, która w dziewięćdziesiątym drugim roku pozwoliła Naddniestrzu tak naprawdę uzyskać tą niepodległość formalną, deklarowaną, ze względu na to, że jej siły walczyły bezpośrednio z siłami wojskowymi Republiki Mołdawii, która ogłosiła niepodległość w roku dziewięćdziesiątym pierwszym. I ta armia rosyjska jest realnym zagrożeniem dla egzystencji państwa, które jest kandydatem do Unii Europejskiej. Mołdawia zdaje sobie z tego sprawę. Naddniestrze jest ponadto tą bardziej zindustrializowaną częścią Mołdawii. To tutaj w czasach Związku Radzieckiego budowano fabryki, to tutaj wybudowano też największą elektrownię na terenie dzisiejszej Mołdawii. I elektrownia ta odpowiadała za siedemdziesiąt pięć procent produkcji prądu, który trafia właśnie między innymi do, do Mołdawii właściwej. Mołdawia w tym roku i Naddniestrze również, po zakręceniu kurka, a bardziej po wygaśnięciu umowy na tranzyt gazu przez terytorium Ukrainy, straciła dostęp do gazu naturalnego, gazu, który płynął z Rosji i tym samym wywołało to ogromny kryzys zarówno tutaj w Naddniestrzu, jak i w Republice Mołdawii, w Mołdawii właściwej. Ze względu na to, że brakowało podstawowego surowca, z którego generowane było to siedemdziesiąt parę procent zapotrzebowania energetycznego kraju. Doszło między innymi do kilku śmierci w związku z zaczadzeniem, brakowało ogrzewania, w dalszym ciągu brakuje często prądu i ciepłej wody. Także Rosja nie tylko węglowodorami walczy o swoje interesy, walczy też kontrolując tak naprawdę Naddniestrze, które ma dodatkowo kontrolę nad Mołdawią ze względu na jej potrzeby energetyczne. Warto też wspomnieć o tym, że Mołdawia przymykała oko i sponsorowała poniekąd istnienie tego miejsca, ponieważ gaz trafiał, końcowym odbiorcą gazu była Mołdawia. A Naddniestrze po drodze korzystało z tego gazu, który przepływał przez jego terytorium i wykorzystywało go na własne potrzeby, odsprzedając go ponadto swoim obywatelom po zaniżonych cenach, więc de facto za potrzeby gazowe tegoż miejsca odpowiadała Mołdawia, płaciła za nie Mołdawia. I teraz zadajmy sobie jedno podstawowe pytanie. Dlaczego Rosja Federacja Rosyjska i dlaczego Mołdawia nie wydają się być do końca zainteresowane interwencją i przejęciem kontroli nad Naddniestrzem, a w przypadku Rosji, dlaczego nie jest ona zainteresowana oficjalnym uznaniem Naddniestrza? Cóż, jeżeli by to zrobiła, jeżeli Naddniestrze faktycznie uznać można by było za państwo, istnieje bardzo duża szansa, że nie byłoby ono aż tak mocno zainteresowane współpracą z Federacją Rosyjską. Nie byłoby to najzwyczajniej w świecie w jej interesie. Mogłaby samostanowić o swoim istnieniu, kontrolować swoje sprawy w pełni, nie zdając się na pomoc rosyjską. W takiej sytuacji można by też było domyślić się, że pewnie Armia czternasta, która tutaj stacjonuje, jest oficjalnie uznawana za siły pokojowe, najpewniej wyparowałaby z terytorium Naddniestrza, zostawiając je de facto jako miejsce bezbronne. Więc Federacja Rosyjska tym sposobem zapewnia sobie kontrolę nad Naddniestrzem, ma też tutaj swoich wojskowych. Nie trudno się domyślić, że ze względu na lokalizację, chociażby możliwość zaatakowania Ukrainy lub chociaż podtrzymania realnej groźby takiego ataku, czy na Ukrainę, czy na Mołdawię, jest jak najbardziej w interesie Federacji Rosyjskiej. A dlaczego Mołdawia nie robi absolutnie nic? Przecież mogła zrobić coś w tym roku. Naddniestrze nigdy nie było tak słabe. Też wielokrotnie powiedziano, że Naddniestrze czuje się zdradzone przez Mołdawię, której przecież powinno zależeć na dobrostanie obywateli tak naprawdę też i jej kraju. No cóż, Mołdawii również nie jest na rękę robienie czegokolwiek z Naddniestrzem, ponieważ nie ma ona zwyczajnie a możliwości jakiejkolwiek zbrojnej interwencji. To jest całkowicie poza grą. Nie jest możliwe wykonanie żadnego ruchu, jeżeli ma się armię taką jak Mołdawia, szczególnie jeżeli po tej stronie, nawet jeżeli stacjonują tylko i wyłącznie emerytowani lub kiepsko wyposażeni żołnierze rosyjscy, dalej są to żołnierze rosyjscy wyposażeni w jakąkolwiek broń, posiadający tutaj sprzęt taki jak chociażby B T R-y. Mają oni po prostu znacznie większe możliwości operacyjne aniżeli armia mołdawska, więc Mołdawia nie jest w stanie fizycznie nic zrobić, a dwa, oznaczałoby to, że musieliby wziąć większą odpowiedzialność nie tylko za obywateli Naddniestrza, ale także po prostu za całe to terytorium, chociażby odnawiając tutaj jeszcze drogi, które są w dosyć opłakanym stanie, czy inwestując większą, większą sumę pieniędzy niż chcieliby to robić na potrzeby właśnie tego Naddniestrza. Zatem Pridniestrowie, tak jak zwie się ono w języku rosyjskim, jest rozdarte. Leży ono po drugim brzegu Dniestru, terytorialnie w czymś, co nie stanowiło dawnej Besarabii, więc nie jest na rękę i Mołdawcom, i Rosjanom, by robić z nim coś bardziej konkretnego. Ono wisi w takim swoistym letargu, letargu szczególnie prawnym, ponieważ ponownie no, cztery kryteria z konwencji Montevideo spełnione nie są w przypadku Naddniestrza, a ponadto mamy do czynienia z sytuacją, w której ani jedna, ani druga strona nie chce wziąć żadnej odpowiedzialności, znaczy żadnej, pełnej odpowiedzialności za twór, do którego powstania obie przyczyniły się, można powiedzieć, porówno. Czy, czy to patrząc na Mołdawię przez to, że dążyła i parła bardzo mocno w kierunku rumunizacji, w kierunku złączenia się z macierzą, czy Federacji Rosyjskiej, która weszła tutaj Z przekonaniem, że należy powołać osobny twór, który będzie można kontrolować, aby wywierać znaczny wpływ na politykę Mołdawii. Ostatnia rzecz, którą chciałbym powiedzieć Wam o Naddniestrzu, przy czym to może być na razie, patrząc na to, że byłem na chwilę obecną tylko w Bender i w Tiraspolu, mam zamiar pojechać także na północ w dniu dzisiejszym, miejmy nadzieję, że nic nie zmieni mojego poglądu, jest to, że jest tutaj wyjątkowo bezpiecznie. Miejsce to jest nad wyraz bezpieczne. Ludzie widać, że czują się pewnie, że nic złego się nie wydarzy. Być może przez to, że funkcjonuje tutaj chociażby, i to nie jest żadną tajemnicą, K G B, a, ponieważ podam pierwszy z brzegu przykład. Na przykład autobusy, które jeżdżą nocą. Te pieniądze nie są trzymane w kasetce pancernej, leżą one po prostu na desce rozdzielczej samochodu. Jak widać, nikt nie jest zainteresowany ich kradzieżą. Będąc tutaj, skorzystaliśmy z usług lokalnej strzelnicy, oczywiście na plastikowe kulki, e, także spokojnie, nie robimy niczego, co, co mogłoby narazić nas na, na szwank. E, I na tej strzelnicy pracował weteran wojny w Afganistanie z czasów sowieckich, tej pierwszej wojny, który zapytał nas, co sądzimy o Pridniestrowie. I użył jednego określenia, z którym się zgadzam, że ludzie mirnej w Pridniestrowie, czyli ludzie są tutaj spokojni, pokojowi i zdecydowanie nie ma tutaj hałasów, krzyków, nie czuje się człowiek, jakby miał zostać napadnięty przez kogokolwiek. Jest tu takie wszechobecne, dominujące poczucie bezpieczeństwa i ogólnego spokoju, gdzie nigdzie się nie spieszą, autobusy jeżdżą swoim tempem, a kierowcy jeżdżą trochę chaotycznie, ale jest to ogólnie przywara najprawdopodobniej nie tylko Naddniestrza, ale i można z całą pewnością powiedzieć tej części Europy. Także kłóci się to z wyobrażeniem, które maluje się, kiedy patrzymy chociażby na ostrzeżenia naszego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które bardzo słusznie ostrzega, że w miejscu tym pomocy konsularnej uzyskać nie można i odradza wszelkie wyjazdy na terytorium Naddniestrza, które uznaje za terytorium separatystyczne. Niemniej jednak ten kontrast jest bardzo wyraźny, kiedy się przebywa w takich miejscach. Podobne odczucia miałem chociażby w tureckiej Republice Cypru Północnego, która wydawała się nad wyraz spokojna, z bardzo miłymi, bardzo otwartymi i bardzo chętnymi do poznania naszej perspektywy. Jako Polaków, którzy w Naddniestrzu nie są może w pełni mile widziani ze względu na nasz światopogląd i na naszą sytuację polityczną, są oni mimo tego chętni, aby poznać nasz punkt widzenia, dowiedzieć się, co sądzimy o miejscu, które sami tworzą, o miejscu, które też sami dbają i chcę jeszcze to bardzo wyraźnie podkreślić. Panuje tutaj ewidentnie wszechobecne poczucie wspólnej odpowiedzialności za to, jak chociażby Tiraspol wygląda. Ludzie potrafią poprawiać doniczki w kwietnikach tak, aby były one eksponowane ładniej w subiektywnym spojrzeniu, aby kwiaty na przykład rosły wszystkie w jedną stronę. Także istnieje tutaj taki kolektyw, no nie dziwiota, biorąc pod uwagę, jaki system maluje się na herbie za moimi plecami. I tym akcentem dziękuję za uwagę.